Chyba najładniejsza, najpopularniejsza ozdoba naszych jesiennych ogrodów, balkonów, tarasów i domowych stołów. W tym filmie opowiem Ci o wrzosach, jak o nie dbać, czy przycinać, jak przycinać, kiedy nawozić, z czym je skomponować, a pod koniec filmu opowiem Ci kilka ciekawostek na temat wrzosów. Jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam do dalszego oglądania.
Wrzos pospolity to często spotykana roślina w Europie i Azji. Została zawleczona również na inne kontynenty. Roślina ta jest półzimozielona. W zależności od odmiany kwitnie od połowy lata do końca jesieni. Na ciepłe, jasne, najlepiej w pełnym słońcu stanowiska. Posadzenie wrzosów, założenie wrzosowiska na odpowiednim podłożu, odpowiednie przygotowanie podłoża przed posadzeniem wrzosów jest kluczem do sukcesu w prawidłowym, zdrowym wzroście tych roślin. Przede wszystkim podłoże powinno mieć odpowiedni odczyn. Odczyn kwaśny od 3,5 do 5 pH. Najlepiej by wahało się pomiędzy 4 a 4,5. Podłoże, ziemia powinna być przepuszczalna dla wody, z dodatkiem ziemi próchnicznej oraz piasku. Jeżeli macie grunty gliniaste i chcecie założyć wrzosowisko, to by przygotować podłoże należy dodawać kwaśnego kompostu. Im więcej, tym lepiej. Powinniśmy zadbać o to, by podłoże zbyt szybko nie przesychało, ale również nie trzymało zbyt dużo wody. Chcąc uprawiać wrzosy na balkonach i tarasach, w pojemnikach, również musimy przygotować im odpowiednie miejsce. Nie zapomnijmy o warstwie drenującej na dnie doniczki. Ziemia, którą wykorzystamy, powinna mieć odczyn kwaśny. Możemy do tego wykorzystać podłoże specjalnie skomponowane dla roślin wrzosowatych albo podłoże dla azalii, rododendronów czy borówki. Gdy zakupimy wrzosy, nie zwlekajmy z ich posadzeniem do gruntu lub do donicy. Wrzosy mają płytki system korzeniowy i mało włośników, a to wiąże się z tym, że pobierają mało wody. Musimy jednak uważać, by rośliny nie przesuszyć, ale i nie przelać. Gdy uprawiamy wrzosy w doniczkach, na balkonie czy w domu, na stole, to podlewamy je wtedy, kiedy w głębi doniczki poczujemy, że podłoże jest jeszcze lekko wilgotne. Podlewamy niewielką ilością wody, wodą miękką, odstaną, o temperaturze pokojowej. Wrzosy posadzone do gruntu nie polewamy wodą, nie polewamy kwiatostanów ani pędów. Wodę najlepiej lać pod roślinę. Wrzosy najlepiej nawozić biohumusami z dodatkiem mikoryzy. Pamiętajmy, by używać nawozów przeznaczonych dla roślin kwaśnolubnych. Możemy używać nawozów, które specjalnie zakwaszają glebę, na przykład fizjologicznie kwaśny siarczan amonu, magnezu czy potasu. Pod żadnym pozorem nie stosujcie nawozów wapniowych, które zmieniają pH gleby. Pierwsze nawożenie wykonujemy z początkiem wiosny, kolejne pod koniec czerwca, następne W lipcu. Po 15 sierpnia nie stosujemy nawozów bogatych w azot, który pobudza roślinę do rozrostu, przez co nasze wrzosy nie zdążą zdrewnieć, a to utrudni im przezimowanie. Od połowy sierpnia do połowy października możemy stosować nawozy dla roślin kwitnących kwaśnolubnych. Wokół roślin posadzonych w gruncie warto ściółkować glebę za pomocą igliwia czy kory sosnowej. Wrzosy uprawiane w domu jako ozdoba na stole raczej długo nam nie pożyją. Kilka, kilkanaście dni. Warunki domowe nie są sprzyjające dla wrzosów. Jeżeli chcemy przedłużyć ich żywot, to warto je przesadzić w nieco większą doniczkę, płaską i szeroką. Pamiętajcie o odpływie na dnie. Podlewajcie wtedy, kiedy poczujecie, że w głębi doniczki ziemia niemalże przeschła. Postawcie w widnym, jasnym miejscu. Jeżeli wietrzycie pomieszczenie, powietrze w mieszkaniu jest wilgotne, to jest szansa, że pożyją nieco dłużej. Wrzosy uprawiane w pojemnikach na balkonach i tarasach możemy przezimować w stanowisku osłoniętym od mroźnych wiatrów. Donicę należy dostawić do ściany. Warto ją również osłonić białym materiałem lub wstawić w białą osłonkę. Biały materiał, biały kolor nie będzie powodował nagrzewania się podłoża, gdy jest mroźno, ale słonecznie. Gdy zimą donice się nagrzewają od słońca, rozmarza podłoże. To pobudza roślinę do wzrostu. Niska temperatura w ciągu nocy spowoduje przemarzanie wrzosów. Możecie spróbować przezimować swoje wrzosy w chłodnym pomieszczeniu, w garażu. Podłoże w doniczce z zimowanymi wrzosami nie może zupełnie przeschnąć. Powinno być stale lekko wilgotne. Nie lejmy zbyt dużo wody. Jeżeli podlewamy, bo wyczujemy, że podłoże zupełnie przeschło, to podlewajmy niewielką ilością wody, miękką wodą. Wrzosy czasami usychają, brązowieją. Usychanie spowodowane jest przeschnięciem, tak jak wspomniałam, roślina ta ma słabo rozwinięty system korzeniowy, mało korzeni włośnikowych, przez to pobiera mało wody, ale podłoże powinno być wilgotne, niezbyt mokre, bo zbyt dużo wody, takie błotko w doniczce, spowoduje gnicie, podgniwanie rośliny. Zbyt duża wilgotność w podłożu powoduje zamieranie rośliny od środka. Możemy zauważyć brązowiejące pędy. Brązowieją, ponieważ w środku rośliny jest słaba cyrkulacja powietrza, nie dociera tam słońce i jest duża wilgotność. Od wilgotności na pędach może pojawiać się rdza wrzosowatych lub fytoftyroza. By ograniczyć występowanie chorób grzybowych, to przede wszystkim nie możemy podlewać rośliny po pędach. Z początkiem wiosny zastosujmy dwukrotnie w odstępie 5-7 dni oprysk przeciw chorobom grzybowym o działaniu układowym, systemicznym, czyli wnikającym w głąb rośliny, co chroni roślinę od środka. Gdy zasychają pojedyncze gałązki, to przyjrzyjmy się dokładnie, bo być może zostały po prostu uszkodzone, nadłamane. Wrzosy przycinamy wczesną wiosną. Ścinamy tuż pod uschniętym kwiatostanem.
Gdy chcemy posadzić wrzosy w naszym ogrodzie, to na 1 metr kwadratowy sadzimy od 8 do 12 sztuk. Taka ciekawostka, wrzosy są roślinami leczniczymi, mają działanie moczopędne, przeciwbakteryjne, przeciwzapalne i ściągające oraz napotne. Według wierzeń w kulturze skandynawskiej wrzosy przynoszą pecha, natomiast w Wielkiej Brytanii wrzosy przynoszą szczęście. Interesuje Cię film na temat komponowania wrzosów z innymi roślinami w ogrodzie, ale również w pojemnikach na balkonach? Daj mi koniecznie znać w komentarzu pod filmem. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to zachęcam Cię do podzielenia się nim ze znajomymi. Miłego dnia Ci życzę, przyjemnej pracy w ogrodzie, dobrej pogody. Pozdrawiam!